Przed nami intensywny weekend z Muzeum Regionalnym w roli głównej. Placówka przygotowała kilka atrakcji.
W piątek czternastego października zapraszamy wszystkich miłośników dawnej motoryzacji, ale nie tylko, na wernisaż wystawy Motocykle P R L, która o-, który odbędzie się o godzinie szesnastej trzydzieści.
Wystawa właśnie jest przygotowywana, jej komisarzem jest Grzegorz Kocyk.
Wystawa jest przeznaczona dla młodych ludzi i dla osób starszych. Dla młodych po to, aby zainteresowali się motoryzacją polską, swoich dziadków, swoich rodziców, a dla starszych, żeby przypomnieli sobie młode lata, żeby to była taka podróż sentymentalna do lat młodości poprzez motocykle, które zgromadziliśmy w naszym muzeum. Będzie to przekrój tych motocykli, które były używane w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Nie będzie może wszystkich marek czy wszystkich modeli, ale staraliśmy się jak mogliśmy, aby pokazać jak najwięcej, na miarę możliwości naszych.
Ale to nie wszystko. Kolejne wydarzenia zaplanowano na weekend.
W sobotę piętnastego października będziemy mieć z kolei finisaż wystawy Walerego Franczuka Daleko od domu, wystawy, którą właśnie możemy tutaj zobaczyć. Ze względów obiektywnych nie mogliśmy przeprowadzić wernisażu, dlatego też zamykamy uroczyście naszą ekspozycję w formie finisażu.
Natomiast w niedzielę szesnastego października we współpracy z artystą odbędą się bezpłatne warsztaty malarskie dla całych rodzin. Będą one okazją, by mile i kreatywnie spędzić czas, stworzyć własnoręcznie obraz, a także nawiązać dobrosąsiedzkie relacje. Spotkania zostały podzielone na dwie grupy. Pierwsza spotyka się w godzinach od jedenastej trzydzieści do trzynastej, a druga od czternastej do piętnastej trzydzieści. Obowiązują wcześniejsze zapisy drogą mailową na adres muzeum r k małpa w p kropka p l. Zachęcamy do udziału.